Siemaneczko, Ancymony, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gothica dwa Noc Kruka. Lecimy, zapierdalamy po oko Innosa, bo jakiś kurwa burak podpierdolił, kurwa na lewo, kurwa przemycił. Tak kurwa pilnują. Te kurwa zadwane cioty kurwa od Innosa. No i co? I zapierdalamy przy ciebie. Kurwa, niestety noc się zbliża, ale mamy możliwość przy... Mam możliwość iść do gospody. Więc pykniemy, prześpimy się i... I co? I chujów to. Kurwa, wydawało mi się, że coś tam jest.
Widzi, słyszy się to i owo.
Myślisz?
Siema, mordo. Jak ty masz na imię? O...
Nie mów, że to nieprawda.
Orland, kurwa.
Mnie mówili co innego.
Poginamy kurwa w kima.
Tego jest więcej, wierz mi.
Może być tu. Pierwsze, lepsze.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Ej, ten łeb cieniostwora to by mi się przydał. Aha. A, potkę dostałem w ogóle.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Kurwa. Jeszcze jak.
Nie mów, że to nieprawda.
Kurwa, kolejny harpierucha. Ja pierdolę.
To było oczywiste.
Um,
Nie wiem, ty mi powiedz.
ja mniej więcej wiem, gdzie mam iść. I to na pewno nie tu. Lecz... Dobra, idziemy po to oko Innosa. Hmm. Tutaj też nie. Czekajcie. Ja muszę sobie to ogarnąć. Tutaj mam klasztor. On spierdolił. I on jest nad klasztorem. No tutaj dużo drogi nadrobię. Więc robimy kurwa taki myk.
Szósteczka. I chyba stąd będzie najszybciej. Tam jeszcze chyba cień stwora jakoś będę miał czy coś.
Kto opowiada takie rzeczy? Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim. Czego jej już?
Jeszcze oczywiście potkę sobie wypijemy i szybciej kurwa zapierdolę. Mieszam się kurwa. Język mi się połączy.
Dlatego uprosił Innosa, by temu zostawił część swej mocy na ziemi.
No, prosił, prosił. Dobra, zapierdalamy.
Pewnego dnia.
Nie wiem, czemu się tak.
A będzie jeszcze gorzej.
No tędy będę, będę miał dwa razy szybciej. O, jest kurwa. No dobra, weź kurwa, odpierdol się. Kurwa, mnich Shaolin i chuj. Kurwa, Shaolin. Nie wiem, ale kurwa chyba poda szybkości była? Tak, zajebiście. Ciekaw ile procent szans jest na to. Kurwa, cyk bokiem. Jak pod litrem, kurwa. No i tutaj cyk kółeczka robimy. O, dzik jest. No dobra. I na tym momencie, kurwa, już nie pamiętam. Ale to chyba gdzieś tutaj było. O, ja tego nie podniosłem? A, bo ja kurwa byłem na tym. Przemiana z zębacza. No dobra, tutaj na pewno tego nie było. Ale chciałem zobaczyć, no, chciałem zobaczyć, czy może coś będzie, bo tutaj nie byłem. Bo tutaj no zębaczem popierdalałem, tego smola smoczym zębaczem. I co? I nie miałem co jak podnieść. Dobra, bez zapierdalaj. Nie ma kurwa, przebacz. O! Dobra, ale w razie W zapiszemy.
I zajebiozo. I zajebiście, kurwa. O, mam z nich skórę.
Niczego tu nie znajdę.
A może Bosper będzie chciał.
Nic tu nie ma, tu nie znajdę. Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
No tutaj nic ciekawego nie było. A tu? Tu też nie. Coś tam niby jest, ale...
Czym? Czym?
Kurwa, ręcoma. Dobra, bez. Idziemy po oko. Ta, dobra, tutaj było tutaj. To było tutaj. I obok tych wargów muszę przejść. Cyk, kółeczko. Cyk. Tam nie idziemy, bo są te szkielety. A te szkielety pojebane są mocniejsze, kurwa, nawet od orków. Więc kurwa ciekawie.
Spóźniłeś się. Zniszczyliśmy oko Innosa. Już nigdy nie odzyska swojej dawnej mocy.
A kurwa, ciągnij wory. Kurwa, zakład oddychę.
Za chwilę przekonasz się, że wszelkie próby pokonania naszego pana i mistrza są z góry skazane na niepowodzenie.
No tam wyrucham ci kurwa w dupę, kurwa w kakao będziesz kurwa ruchany. Dalej. Kurwa, jakiś mocny jebany. Czemu martwy nowi... A, bo on kurwa wysłał tych nowicjuszy za tym, za tamtym. Dobra, ale zapiszmy. Zapiszmy, zapiszmy. I się wyleczmy. No już kurwa. Serio i z każdym będę miał kurwa tą kascenkę.
Zapadł.
No pierdolni piorunem, kurwa. Co oni kurwa nieśmiertelni teraz są? Kurwa, jak jacyś wytrwali się zrobili.
Nie uciekniesz. Tam.
A kurwa, to ilu ich? Dobra, ja mam kurwa... A! Ja mam kurwa plan. No... Powiedzmy, że mam plan. Myślę, że on nic, nic, nic im nie zrobi. No, tego się kurwa obawiałem. No i co ja mam kurwa zrobić? A kurwa, tam jeszcze jeden. Noż kurwa. Dobra. Dobra. To jest kurwa... Może mieć rację bytu, to co chcę zrobić. Kurwa, jebana, jakąś kurwa niebieską kulę ognia wziął. No mówiłem, że oni kurwa pojebani jacyś. No kurwa. Wyjebał się, ale i ja. Wiedziałem, żeby kurwa nie iść za par. No wiedziałem, ale kurwa. Siła wyższa. Dobra, chodź ty kurwa. Patrz ty kurwa na to, patrz teraz. O kurwa, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, ała. Jednak nie patrz. No ten piorun kurwa mi straszne... Strasznie zapierdolił. No.
O, o. I co kurwa, i co? Lecie jebany. Patrz teraz, kurwa. Tajne, tajemne techniki, kurwa, mnichów Shaolin, kurwa, odpalam i cyk. No, podziękował. No, ale kurwa, syf macie przy sobie. Chuj mi, kurwa, potem na manę. Ty, lagi się skopiowały.
Niczego tu nie znajdę.
No i to w chuj się skopiowały. Dobra, mamy Oko Innosa. Zapis trójeczka. No i oczywiście tutaj się jeszcze zajmiemy tutaj oponentami z boku, bo exp to exp. I zaraz każdy kurwa będzie miał tą kascenkę. Ja pierdolę.
Za...
Opłaca się dla trzystu expa? Sam nie wiem. Ach, chuj, dobra. Zapanowała ciemność, twoja stara kurwa przyszła. Dajcie mi kurwa normalne poty, chuje. No i to jest chyba tyle z tego. No gdzie jest kurwa ten mak? No jeszcze jeden mak kurwa powinien być ten, co ich zdradził. Kurwa, tak szybko się jebany przebrał? No dobra. A i tutaj będzie troll. No.
Czy coś się w końcu zmieni?
Dobra, zapiszmy, bo tutaj kurwa jakiś rum coś stoi.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Hej, ty! Kim jesteś?
Co to ma być? Przesłuchanie? Nie mam ci nic do powiedzenia, ale może chcesz pogadać z moim kolegą?
No kurwa jak?
Tylko uważaj, on nie...
Co tu robisz?
A co cię to obchodzi?
Kurwa dużo.
Tak tylko pytam.
Zrozumiałem. Ale co ty tu robisz? Tak czy inaczej, to nasza droga i nie lubimy, jak nam ktoś tu przeszkadza.
Nie twoja.
O co ci...
Skoro nalegasz.
<laughs> Mocny w gębie. Pora ci ją zamknąć. Rozerwę cię na kawałki.
Aha! Dopisałem to? trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, dobra. Także sobie opierdolimy jakąś poteczkę i dopiero wtedy. No ja miałem kurwa loła, to w chuj.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Już nawet kurwa z nimi nie gada, gadać nie będę.
Teraz mnie...
Zajebiście. Chcieli się kurwa napierdalać? Spoko. Ich wybór, nie mój. Będziesz chciał zapolować na trolla?
Czy nie przychodził tędy jakiś nowicjusz?
Przeszło tędy dzisiaj wielu dziwnych ludzi, włączając tych dwóch żartownisiów przy kamiennym łuku. Faktycznie.
No już zajeb zajebałem ich.
Był z nimi pewien nowicjusz z klasztoru magów ognia.
Spoko. Czyli jednakże nie chcesz zapolować na czarnego trolla. No niestety. Może kiedy indziej. Dobra, ale no cofnijmy się już do tego klasztoru. Khorinis... Klasztor. A, many nie mam, okej. Kurwa, żaden problem.
Ogarnijmy to z okiem Innosa jeszcze.
Nie mów, że to nieprawda.
Siema, kurwa.
To przecież tylko pogłoski.
Yy, tam się coś mieni, ale fajne.
Odzyskałem oko Innosa. Obawiam się, że jest uszkodzone.
Ale to niemożliwe!
Mało expa, mało.
Co się stało?
Amulet wpadł w ręce plugawych istot. Przybyłem zbyt późno. W tych lasach jest pewne niezwykłe miejsce kultu w kształcie półksiężyca.
Kurwa jebany Horcrux.
Nieprzyjaciele odprawili tam nad nim jakiś tajemniczy rytuał.
Niech Innos ma nas w swojej opiece! Zbezcześcili nasz słoneczny krąg. W najgorszych koszmarach nie przypuszczałem, że dysponują aż taką mocą.
Kurwa, co wy słoneczko napierdalacie w lesie? W sumie.
Co możemy teraz zrobić?
Nieprzyjaciel stał się niezwykle groźny. A mimo to ten prastary artefakt może jeszcze pokrzyżować jego plany. Musimy czym prędzej naprawić oko i przywrócić mu dawną moc.
No kurwa, już lecę.
Czas działa na naszą niekorzyść.
A gdzie kurwa jest serwis oka Innosa?
Wolę nie myśleć, co się teraz z nami stanie. Bez ochronnej mocy amuletu jesteśmy bezbronni wobec sił ciemności. Udaj się do miasta i odszukaj tam maga wody imieniem Watras.
To po chuj wy kurwa władacie magią, jeżeli kurwa sił ciemności nie możecie ujebać.
W tej straszliwej sytuacji tylko on nas jeszcze może ocalić. Zanieś mu oko.
Oni was tak.
Śpiesz się!
Co to za słoneczny krąg?
Każdego roku wszyscy magowie i nowicjusze z klasztoru udają się tam w czas przesilenia, by uczcić początek nowego cyklu.
Mówiłem, że słoneczko napierdają. Sorry, się bałem.
Dobroczynna moc słońca jest w tym miejscu szczególnie silna. Nigdy nie przypuszczałem, że można ją wykorzystać do mrocznych celów, a przecież tak się właśnie stało.
No i zajebiście. Dobra. Um, teraz byśmy poszli na... O, właśnie to.
Mnie mówili co innego.
Trudno mi w to uwierzyć. Było dokładnie tak, jak mówisz.
Kurwa.
Żadna wielka sprawa. Się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy. To tylko plotki. Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Chcę.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Dużo by ludzi to kosztowało. Mnie mówili co innego. To naprawdę nie mój problem.
Dobra.
Nie zasłużył sobie.
On myśli, że to takie łatwe.
Jestem ciekaw, może coś Lee nam powie, czy coś.
Już komu można ufać?
Nie przydałoby się, nie powiem.
Nie zasłużył sobie na to.
Wracam z Górniczej Doliny. Tamtejszy zamek został zaatakowany przez smoki.
Przyszło mi to do głowy.
A więc to prawda.
No już kurwa to mówiłem.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Lares wspominał coś o smokach, co się stało z paladynami.
No.
Rozbici.
I a
Dobra, on już mi kurwa mówił.
Nic na ten temat.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Tak, liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
To było oczywiste.
Hmm.
Przyszło mi to do głowy. Widzi i słyszy się to i
Słuchał niewłaściwych ludzi.
Polecimy zobaczyć, czy może y, już te y, rogi ci stwora skupuję, bo jak tak, to będzie zajebiście.
Mam czasu z Mówią to i owo. Sam tak mówiłem.
No, mamy oponenta. Zapraszam, kurwa. O ty chuj, ty mnie od razu atakujesz. Ale tyle dobrze, że nie ma kurwa tego możliwości uderzenia, jak go bije. Dobra, to kogoś kurwa można tutaj zajebać. Mi się wydawało, że tutaj było dwóch albo trzech. No dobra, najwidoczniej nie. Albo już kurwa spierdolili. Kolejny oponent. Dzisiaj będzie króciutki odcinek, bo kurwa będzie z pół godzinki. I tak mi się kurwa już chce spać, a już jest tak późno. Zajebios. Jak kurwa niepokonany. Jak kubica. Ale to zboże to jakoś kurwa nie chujowo rośnie.
To było wiadomo od dawna.
O, i zajebiście.
Hej, ty, koleś!
Czego chcesz?
Przez ostatnie kilka dni myślałem, jak moglibyśmy szybko zarobić w tej norze trochę kasy.
No i co wymyśliłeś?
No i?
Wydaje mi się, że wpadłem na pomysł, jak się szybko wzbogacić.
Zamieniam się w słuch.
Jest taki kupiec w mieście, który zapłaci kupę kasy za pewną rzecz.
Dlaczego mi to mówisz?
Sam nie mogę tego zrobić. Muszę tu siedzieć i pilnować tych głupich owiec.
Chodzi ci o farmerów?
To właśnie mam na myśli.
Dobra, o co chodzi?
O co chodzi?
Ów kupiec twierdzi, że potrafi z dużym zyskiem sprzedać rogi cieniostworów. Ktoś musiałby udać się do lasu i zapolować na te bestie. To właśnie twoje zadanie.
Ile można na tym zarobić?
Kupa kasy, powiadam ci. Wystarczy dla nas dwóch.
Dawaj.
Brzmi nieźle. Dam ci znać, jak tylko zdołam zebrać trochę rogów. Jak wypatroszyć cieniostwora?
No mam kurwa kilka.
Nie wiesz? Oj, chłopie, spodziewałem się po tobie więcej.
No i tam kurwa nie przesadzaj.
Naucz mnie.
No to słuchaj. Zabijasz cieniostwora, a potem łapiesz prawą ręką za róg najmocniej jak potrafisz.
Ja jestem kurwa leworęczny.
Potem wbijasz nóż w jego czoło i wycinasz bruzdę w ciele dookoła rogu. Potem używasz noża jak dźwigni, żeby wyrwać róg z czaszki i już jest twój.
No i zajebiście.
No, a potem musisz go przy...
Mam więcej rogów cieniostworów dla twojego kupca.
Dobra, dawaj kurwa hajsiwu.
Świetnie! Daj je tutaj i przynieś więcej. Kto wie, jak długo jeszcze ten kupiec będzie chciał te rzeczy. Oto twoja działka.
No kurwa już się bałem, że hajsu mi nie da. Ym, dobra, tak.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Oko Innosa. Zostało wyruchane. Dobra, lecimy do miasta.
Nie można na tym polegać.
Trzeba chyba Hagenowi powiedzieć. I po chuja do miasta polazłem. Na pewno będzie trzeba przeprowadzić tego kupca do magów ognia.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
I resztę nikogo nie pamiętam, po chuja tutaj przylazłem.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Wszyscy wiedzą.
Wcale mnie to nie Nie może tak dalej być. Możemy jedynie przeczekać.
Doprawdy? To interesujące.
Musiały pojawić się problemy.
Dobra, mordeczki, to chyba na dzisiaj koniec, bo tak mi nuży sen. A pół godzinki jest, no to pół godzinki będzie.
Nie można na to liczyć.
Za wiele nie zrobiliśmy. Polataliśmy, pomachaliśmy trochę mieczem.
Widzisz, już mi lepiej.
Ale no zawsze coś.
Ścieżka cnoty jest
Dobra, jeszcze porozmawiamy z tym kurwa chujkiem.
Mam oko przy sobie. Niestety jest uszkodzone.
Co takiego? Cóżeś uczynił? Bez oka jesteśmy zgubieni!
Upadło mi, kurwa.
Porozmawiaj z Pyrokarem.
Diaksem przypierdoliłem.
Musi być jakiś sposób, żeby je naprawić.
Dobra, mordeczki, dzięki wam wszystkim za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapeczkę, subika oraz komentarz. Tak więc, cześć, na razie, siemaneczko, Encymony.
Nie mówię przecież niczego nowego.